Flundi heni orvidi gal an sydd. Traed o flaen ranwn mewn agwe godail fe godwn i.
Odrobiłem życia lekcję i zgubiłem swą agresję. Dziś robię swoje i pierdolę całą resztę. Dziś robię poezję, a te leszcze wciąż płaczą. Niech się tłumaczą, zarabiam swoją pracą. Jestem słów bacą, strzelam procą w szok. Słów gorący krok, schodzi nocą pod blok. Wbiją się w szok wszystkie rury i fujary. Spece od zdrady, co kraczą, że nie dasz rady, że jesteś słaby i że zjedzą cię układy. Ich trochę ogłady, każdy skończy jak trup blady. Zasady mam własne, proste i uczciwe, słowa prawdziwe, nie szukam dziewic wśród dziwek. Spojrzenie krzywe, dam przekazem napiwek im. Zwierzę niechciwe, co nagania na rybek im. Nie z byle kim, dzisiaj ostrożnie tańczę. Schodzę w głębie, skaczę w czarną haczę, a diable harce zostawiam za sobą. Idę swoją drogą, nic zrobić mi nie mogą.
Ale piękny, kurwa.
Pokaż. Ho, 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 ho.
Kamera.
Jesus Christ.
Ta kamera.
Wow. Sweet Jesus.
Tak, tu mamy od mojego kolegu z Manchesteru, mojego dobrego znanego, Gold Ring, tu was Gold Ring.
Ale
E, Katalin. Gratulations. Very nice.
Ale piękny.
First gold ring. Yuppie, yuppie, Yuppie.
First ring ever.
Now, now Tani, Tani.
Dancing.
Dancing, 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 dancing. Come on, dancing. Come on, come on, come on.
<laughs>
Beautiful.
Cześć kochani. Z racji tego, że długo mi już nie było, więc może pora na odcinek. E, już jakiś czas chodzę. Trochę rzeczy powpadało, nie do końca mi, ale, ale wpadło złotko, wpadł denar fajny, więc jeśli chcecie zobaczyć, to, to oglądajcie ten odcinek. Dzisiaj jesteśmy na kopaniu na nowo powstałej grupie Happy Hunting. Link będzie w opisie do tej grupy, jeśli chcecie dołączyć. Jest to grupa e, polska, polska grupa znajdująca się w Anglii. I, i jeśli chcecie pokopać sobie, bo to grupa typowo eventowa, to dołączajcie. Dzisiaj polam, tak jak mówię, dziesięć minut na polu wpadło złoto, dziesięć minut później srebrny denar. Także ziemię mają ok. Link w opisie do ich grupy, jeśli jesteście w Anglii i, i chcecie pokopać w fajnej atmosferze, to jak najbardziej ja, ja was zapraszam tam. A co? A tymczasem idziemy kopać. Narka. Dołek z kolei i taka ozdoba. No co? Tym razem dołek i pieniądz. Współczesne dwa pi, ale takiej kurde kolorów to jeszcze nie widziałem na monecie. Ładnie tu musi nawozu farmer pompować. Wszystkie odcienie tęczy. Dobra, widzimy się przy dołku. Narka.
Rob Bailey, the hustle standing, flag no fail. Hold strong, people. Hold strong. Revolutionary, frontline standing, solitary. Mind state, kinda scary. Take a deep breath. Take a deep breath and put me on the front line. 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 Hold strong. I'm battle tested. Hold strong. I'm battle tested. Hold strong. I'm battle tested. I'm battle tested. I'm battle tested. Hold strong.
A to obrączka z, z sygnetem.
Pokaż. Ja cię pierdolę.
Ale zobacz, jaki piękny krzyż jest.
Tak, małpki, tak!
Czekaj, czekaj. Może być w telewizji?
Ej, daj mi papierosa jednego też.
I to prawdopodobnie są diamenty, bo to jest bite ręcznie, także
No i co, warto było? Warto było.
No kurwa nie wiem.
Ale no ci mówię, taki głupi sygnał, bo miałem ominąć.
O, jest mam. Ja pierdolę.
Ej, słuchajcie, czyli to pracownicy popracowali, zapierdalali, nie ich
to było właśnie tak,
Dobra,
brawo
jedno z drugim.
panie i panowie, takie rzeczy
może być.
Złoto.
znajdują się na naszych kopaniach.
A, zapraszamy.
Takie rzeczy to są, wiesz, dwa w jednym. Jeden dołek, dwa złotka.
Pan zwycięzca. Ja pierdzielę. No to ty, to już trzecie złoto dzisiaj.
Trzy złota, trzy
Kurwa.
O diamentach nie wspominamy.
O diamentach nie wspominamy.
Trzy złota i dwa rzymki.
Diamenty w gratisie.
Ja pierdolę.
Szczęśliwa dziurka.
Obrączka.
Szczęśliwy znalazca.
Jak wygląda szczęśliwy znalazca?
Gratulacje, naprawdę Adamie, gratulacje.
Wychodziłeś dzisiaj, kurwa.
No, wychodziłem.
A twoja jeszcze nie wie, czy już jej napisałem?
No już idzie.
A, mówi, a idę na kawę.
A idę na kawę, mówię, nie? A, a żona czy nie?
Drugi obrączek.
Gitara, zajebiście.
No teraz wszyscy zobacz, jak się porozpiechli.
Mm. Takie cusie prezes znalazł. O. Prezes klubu, Ubu Dubu. Fajnie zdobione. Tutaj było tak, jakby było skute. Mogę twoją twarz pokazywać, czy nie?
Normalna twarz. Wanted.
<laughs>
Most wanted. Tak jest.
No. Coś od czegoś, ciekawe. Na pewno, na pewno nie od żadnej maszyny rolniczej, ani niczego, bo nie byłoby zdobień żadnych.
To nie jest maszyna, nie? Definitywnie.
No, konina.
Może od siodła?
Konina to jest, na bank konina i to nie tania, także.
Sprawdzisz.
Wszyscy kurde złoto znajdują, mówię, jest! Mam i ja. Ale jednak. Nie złoto. Ale jakaś ozdóbka, na pewno jakaś ozdóbka. No nic. Może innym razem się poszczęści. Tak czy siak, cieszy. Do następnego. Dobra, mam nadzieję, że bardzo nie wieje. Mamy tutaj, nie wiem czy zobaczycie. O, nie, gdzie to jest? O, jest tu. Tutaj. Odpakujemy to. Zobaczymy, czy to monetka, czy nie. Uwaga. A! A! Już myślałem. No to takie coś. No nie, czasami też tak bywa. Od razu z miejsca chciałem pozdrowić Wikinga, Radka Z, e, Iwana, wszystkich tych, którzy tam komentują, lajkują moje filmiki, całą grupę Golden Monkeys, całą grupę Happy, Happy yy, Hunters. E, zapraszam na Facebooka, jak i do Goldenów, jak i do Huntersów. No nic.
No nic. Do następnego. Też tak czasami bywa. Na razie.
Wiem, że jest nas tu paru, ale będzie nas wielu. Wiem, że jest nas tu paru, ale będzie nas wielu. Wiem, że jest nas tu paru, ale będzie nas wielu. Wiem, że jest nas tu paru, ale będzie nas wielu.